Iglica na gorzowskiej katedrze ze złota. Mieszkańcy naszego miasta są podzieleni, jednak wielu z nich jest zdania, że to zbędny wydatek. Zapytaliśmy naszych telewidzów, co sądzą o tym pomyśle.
No uważam, to zbędny wydatek.
Dlaczego?
No dlaczego? No, co aż tacy bogaci jesteśmy? Tyle sponsorów mamy? Ważny zabytek, ale on od początku nie był złoty, tylko tak jak ma być, po staremu.
Pani co, ja w ogóle jest nie z Polski, ja z Ukrainy. I myślę, że każdy kościół i każda cerkiew musi być ze złota, bo to jest Pan Bóg.
No po prostu po co takie koszty? Moim zdaniem takie koszty można przeznaczyć na inne cele nie, niż na złotą iglicę w katedrze. Jest dużo biednych, potrzebujących, o siedzi kobieta, prosi na operację. Także uważam, że to jest całkowicie zbyteczne, moim zdaniem.
Ale czemu to ma służyć i komu? Ja nie widzę poza takiej potrzeby, absolutnie. I, <laughs> i tak jest za duży przepych. To już jest zbyteczne absolutnie.
Iglica jako element zdobny wieńczący wieżę pokryty złotem powinien po konserwacji błyszczeć dawnym złotem w formie galwanicznej, być może ogniowo, być może w formie płatków złota. Jednakże takich prac nie wykonano, było to złoto mineralne, które w żaden sposób nie oddawało charakteru tego obiektu i nie, niezbyt godnie wieńczyło wieżę katedralną.
W gorzowskich żłobkach zakończyło się przeprowadzanie specjalnej ankiety na temat obowiązkowego szczepienia dzieci podczas rekrutacji. Chociaż głosy rodziców są jeszcze liczone, to miasto ma już pierwsze wyniki. Okazuje się, że rodzice chcą, aby do żłobków uczęszczały wyłącznie zaszczepione dzieci. O wprowadzenie takiego kryterium apelował radny Robert Surowiec.
Jestem absolutnym zwolennikiem obowiązkowych szczepień dla dzieci i uważam, że powinno się szczepić dzieci. Natomiast ja też rozumiem, że to rodzice powinni podejmować decyzje. Najpierw ankiety w żłobkach. W Warszawie skończyło się to w taki sposób, że dziewięćdziesiąt procent rodziców uznało, że chce, żeby pierwszeństwo przyjmowania do żłobków miały osoby zaszczepione, dzieci zaszczepione. I tak się dzieje w Gorzowie.
Ze względu na prośby rodziców przedłużyliśmy możliwość składania ankiet do dwudziestego dziewiątego. Częściowo już je policzyliśmy. Możemy powiedzieć, że w jednej trzeciej żłobków, w których te ankiety były, zdecydowana większość rodziców opowiada się za tym, żeby powiązać szczepienia ochronne z systemem dodatkowych punktów albo z jakąś, jakąkolwiek inną formą promocji tych właśnie dzieci, które, które przeszły wszystkie obowiązkowe szczepienia. Sytuację prawną analizujemy już od jakiegoś czasu. Ankiety to był dla nas taki argument do tego, żeby, żeby się upewnić, czy rzeczywiście jest takie społeczne oczekiwanie, czy idziemy w dobrym kierunku. Natomiast jeśli chodzi o stronę prawną, to analizowaliśmy to, co się dzieje w innych samorządach naszego kraju i tam Kierunek jest taki, że poprzez zmianę w statucie żłobka będzie można wprowadzić właśnie takie uzgodnienia dotyczące szczepień ochronnych. To prawnicy w tej chwili analizują. Wtedy, kiedy będziemy już mieli dokładnie policzone wszystkie ankiety, to skleimy to w jedną całość, ewentualnie taki postulat czy taką uchwałę, którą radni mieliby wprowadzić. Przekażemy te wszystkie opinie związane i z ankietami, i z argumentacją.
W czwartek w samo południe odbędzie się wyjątkowy jubileusz dwudziestopięciolecia Dnia Pamięci i Pojednania. To wyjątkowe święto jest efektem wspólnej inicjatywy władz samorządowych Gorzowa i mieszkańców dawnego Landsberga. Uroczystości odbędą się tradycyjnie na Placu Grunwaldzkim.
Obchodzimy je po raz dwudziesty piąty w historii tego święta. Przypomnę tylko, że to jest dzień ustanowiony na okoliczność takiej symbolicznej ustanowienia pojednania i przyjaźni polsko-niemieckiej. Chodzi oczywiście o naszą tragiczną historię Gorzowa, który kiedyś był Landsbergiem i był zamieszkiwany przez obywateli Niemiec, którzy po czterdziestym piątym roku musieli Gorzów opuścić. Udało się dwadzieścia pięć lat temu doprowadzić do ustanowienia takiego święta, które w taki symboliczny sposób e, kończył te spory. Oczywiście symboliczny, ale niezwykle ważny dla mieszkańców po obu stronach polsko-niemieckiej granicy.
Pamiętamy i będziemy pamiętać. Pokazujemy to, że nasza przyjaźń jest na mocnych filarach. Pokazujemy to, że potrafimy żyć w poszanowaniu drugiego człowieka, w tolerancji, w tych wartościach, których chyba teraz trochę nam brakuje. Pokazujemy, że pomimo różnic w historii jednego i drugiego kraju, jesteśmy dobrymi sąsiadami.
Zaczynamy jak zawsze od godziny dziesiątej złożeniem kwiatów przy grobach dawnych Landsberczyków. To jest namiastka dawnej nekropolii przy ulicy Walczaka na terenie obecnego Parku Kopernika. Godzina dwunasta też tak jak co roku symboliczne uderzenie w dzwon pokoju, który jest de facto symbolem właśnie tego pojednania między Polakami a Niemcami. I to jest godzina dwunasta, oficjalne uroczystości, bardzo otwarte dla mieszkańców, z zaproszeniem najmłodszych mieszkańców również miasta. I później mamy takie dwa elementy, które są nowością i są zorganizowane właśnie między innymi na okoliczność tej wyjątkowej rocznicy dwudziestej piątej. To jest premiera i promocja książki wydanej właśnie z, oko- z okazji dwudziestopięciolecia Dnia Pamięci i Pojednania, a o dziewiętnastej koncert Filharmonii.
Czy to już koniec przeciągającej się w nieskończoność historii krów z podgorzowskiej gminy Deszczno? Wszystko wskazuje na to, że tak. Od środy trwa wywożenie stada na nowe miejsce w Lipkach Wielkich. To skomplikowana operacja, w której biorą udział służby Biura Ochrony Zwierząt.
Jest to jakby zakończenie tego pierwszego etapu. Tak? To nie jest sytuacja, w której jakby my kończymy czynności. Stado będzie nam towarzyszyć aż do końca swoich dni. My zawsze będziemy zainteresowani i mamy jakby zapis gwarantujący nam możliwość społecznej kontroli nad warunkami, sposobem jakby opieki nad stadem przez nowego właściciela. I tutaj e, tą kontrolę będziemy sukcesywnie realizować. E, Miejsce, do którego zwierzęta trafią, zostało zaopiniowane przez nas z udziałem lekarza weterynarii, który jakby nie wskazał tutaj nieprawidłowości w tym miejscu, uznał, że miejsce to jest wystarczająco właściwe dla takiej ilości, takiej, dla te, takiego gatunku zwierząt. Stąd też zakładamy, że wszystko będzie dobrze, że zwierzęta będą tam miały swój ostateczny, stały dom, swój azyl i, i swoje miejsce, w której dożyją spokojnej starości. Będzie tutaj, będzie to niedaleko dotychczasowego miejsca, więc tereny bliskie, znane tym zwierzętom. Cieszymy się, że udało się to wszystko zrealizować mimo bardzo wielu przeszkód ze strony różnych osób, instytucji, organizacji. Uda się zabrać te zwierzęta, przenieść je w miejsce bezpieczne. Mogę zapewnić, że nic złego tym zwierzętom się nie stanie. Zgodnie z zapisami umowy zawartej między Biurem Ochrony Zwierząt a e, przyszłym posiadaczem tych zwierząt, e, zwierzęta te nie zostaną e, zabite, nie zostaną przekazane do e, rzeźni, nie zostaną wykorzystywane w celu na przykład pozyskiwania cieląt czy pozyskiwania mleka bądź innych produktów pochodzenia zwierzęcego.
Już od pół roku na naszych drogach działa specjalna grupa Speed. Policjanci w nowoczesnych i szybkich radiowozach są skutecznym batem na piratów drogowych. Przez sześć miesięcy wyeliminowano z dróg ponad cztery tysiące najbardziej agresywnych kierowców.
Ostatnie sześć miesięcy pokazało, że pomysł na powstanie grupy doświadczonych policjantów ruchu drogowego, między innymi, to był pomysł trafiony, bowiem ponad cztery tysiące kontroli e, takich pojazdów. Większość z nich jednak zakończyła się e, reakcją ze strony policjantów. Mówimy tutaj przede wszystkim o zdecydowanym i bardzo takim wręcz perfidnym e, złamaniem przepisów na drodze. W wielu sytuacjach to były, to były incydenty i zdarzenia mrożące krew w żyłach. Zdecydowana reakcja policji jest tutaj potrzebna, bo w wielu sytuacjach życie nie daje drugiej szansy. Mówimy tutaj o potrąceniach na przejściach dla pieszych, mówimy o wyprzedzaniu na podwójnej ciągłej, gdzie tylko, można powiedzieć, na żyletki samochody się mijały. Wielu zdarzeń niestety nie udało się uniknąć i wśród tych są także, którzy stracili życie, wśród tych dziewięćdziesięciu trzech osób w minionym roku w województwie lubuskim. To nie tylko od policji zależy kreowanie bezpieczeństwa na drogach. Wiele zależy od samych osób, które są świadkami takich zdarzeń. Wiemy, że takie zapisy są w posiadaniu wielu kierowców, dlatego namawiamy bardzo gorąco do tego, aby dzielić się z policją tego rodzaju zapisami. My już będziemy robić swoje procedury karne. Także ponad cztery tysiące dwieście kontroli, trzy tysiące osiemset skończyło się zdecydowaną reakcją policji, ponad sto pięćdziesiąt praw jazdy zatrzymanych tylko za przekroczenie dozwolonej prędkości pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym. Mówimy tutaj o kilkuset W wnioskach o ukaraniu do sądu i kilku tysiącach mandatów karnych, więc to są olbrzymie, olbrzymie zaniedbania ze strony kierowców tylko w ostatnich sześciu miesiącach. Zdecydowana reakcja będzie ze strony policji. Zapowiadamy jeszcze częstsze kontrole zarówno grup, z grupy SPEED, ale tutaj też wszyscy policjanci, którzy mają w swoim obowiązku dbanie o bezpieczeństwo na drogach, będą tutaj do dyspozycji społeczeństwa.